Rozmowa o 9:00.
W studiu Radia Zielona Góra gościmy Małgorzatę Jaskulską, wiceprezeskę Chrześcijańskiej Fundacji Rozwoju Osobistego RONDO. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Mamy listopad, to taki trudny czas dla osób będących w kryzysie bezdomności, dla osób w trudnej sytuacji finansowej. Czy do waszej fundacji zgłasza się więcej osób z prośbą o pomoc?
Zauważamy faktycznie ostatnio w ogóle większą ilość osób zainteresowanych pobytem w naszym programie i myślę sobie, że po pierwsze jest to na pewno pora roku, a po drugie od jakiegoś czasu widzimy, że to jest też zainteresowanie inną formą wsparcia, którą oferujemy, którą są mieszkania treningowe.
No właśnie i porozmawiajmy o tym, co wy na ten moment oferujecie.
Fundacja RONDO na ten moment prowadzi 12 mieszkań treningowych i wspomaganych dla osób w kryzysie bezdomności, łącznie dla 21 osób. Ale to nie tylko lokal, to są mieszkania, w ramach których osoby mają kompleksowy program wsparcia, psychologa, terapeutę, prawnika, asystenta, który na co dzień towarzyszy w zmianie. I to też skutkuje i efektem tego jest to, że ludzie dosyć szybko z dużym programem wsparcia stają na własnych nogach, podejmują aktywizację zawodową, podejmują pracę stałą na umowach, umowach zlecenia, później umowach o pracę, ale też zaczynają partycypować w kosztach utrzymania mieszkania. No z takim założeniem, że docelowo pójdą na swoje, ale to jest też taki kawałek, w którym te mieszkania, te domy, no poniekąd kończą ich bezdomność.
Mieszkanie treningowe, co to oznacza? Jak wygląda takie mieszkanie i co zrobić, żeby do takiego mieszkania się dostać i zamieszkać w nim?
To mieszkania, tak jak wspomniałam, są dla osób, które są w kryzysie bezdomności bądź nią zagrożone. Najbardziej i najchętniej przyjmujemy osoby najpierw po prostu na rozmowie, na takiej rozmowie przy kawie, herbacie, opowiadając o tym, co my robimy, ale też słuchając, jakie są potrzeby danego człowieka. I mieszkania w tej chwili, które prowadzimy, są dwu-, trzypokojowe. Każde oczywiście jest tak jak w każdym domu wyposażone w łazienkę, kuchnię i tam mieszkają. Każdy ma swój pokój. Ma indywidualny plan usamodzielnienia, który wypracowywany jest wspólnie z asystentem i ma ten program tak rozpisany na poziomie każdego miesiąca, w jakich zajęciach uczestniczy i co tak naprawdę mógłby zrobić albo w czym moglibyśmy mu pomóc, żeby do tej bezdomności już po prostu nie wrócić.
I te mieszkania treningowe cieszą się dużym zainteresowaniem, bo ich jest coraz więcej i nawet teraz na platformie waszej, w mediach społecznościowych jest informacja o tym, że szukacie kolejnej kawalerki.
Tak, w tej chwili szukamy mieszkań jednopokojowych, czyli kawalerek, ponieważ mamy mieszkańców, którzy już są dłuższy czas w naszym programie, całkiem dobrze sobie radzą też finansowo i tak życiowo i czują taką potrzebę zamieszkania już samodzielnego, ale jeszcze to nie jest taki moment, żeby całkowicie poszli na tak zwany otwarty rynek. W związku z tym w ramach programu chcielibyśmy, żeby te osoby mogły już być samodzielne jako kolejny etap takiego treningu przed własną samodzielnością.
A zdarza się tak, że do waszych mieszkań treningowych trafiają osoby, które na przykład kilka lat mieszkały w zielonogórskiej noclegowni i były już gotowe na to, żeby coś zmienić w swoim życiu, żeby podjąć pracę i zacząć nowy rozdział.
Mamy osoby z noclegowni, ale przyznam szczerze, teraz nie pamiętam, czy to było kilka lat, czy krótsze okresy pobytu. I to też jest możliwe i te mieszkania również dla tej grupy są przeznaczone.
A proszę powiedzieć, co jest najważniejsze, żeby właśnie trafić do takiego mieszkania? Bo rozumiem, że ta osoba, która decyduje się na taki krok, musi przede wszystkim chcieć tej zmiany.
To po pierwsze chcieć, a myślę sobie po drugie, no jednak trochę wiary, że tym razem się uda, bo warto pamiętać, że to, że osoby w kryzysie bezdomności tyle lat żyją w różnych przestrzeniach ulicznych czy w placówkach, to nie oznacza, że one tak chcą. Tylko to oznacza, że próbowały różnych rozwiązań i nie do końca sobie w nich poradziły i próbowanie po raz 20, 30 jest po prostu dla nich trudne. I to, z czym my się na początku przez pierwszy miesiąc mierzymy, a to zauważamy, że jest taki element, że może się udać. Natomiast myślę, że to, co też jest ogromną wartością naszego projektu, w związku z tym, że tam jest 20 osób, to dużym wsparciem i dowodem na to, że może się udać, są inni współmieszkańcy, którzy nie tylko pokazują, jak rozwiązywać różne problemy życiowe, ale na przykład wzajemnie sobie szukają pracy. I to jest dla nas jakby też taki partner merytoryczny w tym programie.
A w jakim wieku są te osoby?
W tej chwili mamy mieszkańców od 20 do 78 roku życia.
Czyli duży, duży przedział.
Tak, cały przedział.
Tak, i to są kobiety, mężczyźni, czy na przykład jest tak, że na przykład więcej mężczyzn lub więcej kobiet?
Tak. Statystycznie, tak jak w Polsce pokazują dane, to 80% to są mężczyźni, kobiety to są 20% i u nas program pokazuje podobnie. I mamy w tej chwili 6 kobiet, 7 kobiet, bo jedną młodą dorosłą i reszta to są mężczyźni.
I skąd wy macie na to pieniądze? Tutaj ważne pytanie.
No to my jesteśmy fundacją, która realizuje zadania publiczne jednostek samorządu terytorialnego, czyli składamy projekty, startujemy do konkursów ogłaszanych między innymi przez Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, z którym mamy doskonałą współpracę. I to też, jak również z Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej, również w tym roku dostaliśmy dodatkowy budżet na to, żeby na przykład właśnie rozwijać te nasze mieszkania i formy wsparcia. To są środki od wojewody, z Regionalnego Ośrodka Polityki Społecznej, ale to są również środki, których szukamy w bankach, u prywatnych przedsiębiorców, którzy też nas wspierają. Na przykład ostatnio dostaliśmy dużo materiałów budowlanych do remontu kolejnego mieszkania i darowizny, i wpłaty z 1%. Więc to jest taki cały szereg mechanizmów finansowych, które w skali roku pozwalają nam funkcjonować i dobrze pomagać, a ludziom godnie żyć.
A teraz porozmawiajmy o waszej wizycie w Gdańsku pod koniec października. Grupa waszych podopiecznych wybrała się na takie bardzo ważne warsztaty, szkolenie do Gdańska. Czego to spotkanie dotyczyło?
No to jest taki wyjątkowy moment, myślę, w skali kraju w ogóle, ponieważ pierwsze spotkanie odbyło się we wrześniu w Warszawie. W ramach Ogólnopolskiej Federacji na Rzecz Bezdomności była organizowana konferencja i dla kadr pomocy społecznej, i dla organizacji pozarządowej. I tam pierwszy raz zostały tak świadomie i celowo zaproszone osoby w kryzysie bezdomności, żeby słuchały i zabierały głos w dyskusji, czego im trzeba i jakie rozwiązania są skuteczne.
I dokładnie.
Żeby z tego kryzysu bezdomności wyjść.
I na kanwie tego została uruchomiona platforma osób, ekspertów doświadczających bezdomności i wśród tej grupy 13 osób jest również dwóch naszych uczestników. Spotkali się w Gdańsku, gdzie rozmawiali o ich roli, o ich potrzebach, ale też o ich chęci zaangażowania w taki dialog szeroko rozumiany i polityczny, i społeczny. I w tej chwili my z niecierpliwością czekamy, bo kolejne spotkanie, co dla nas jest zaszczytem, odbędzie się w Zielonej Górze, więc osoby z różnych miast w Polsce, które już poradziły sobie z tym najgorszym etapem bezdomności i są w takim właściwie fazie ostatniego udomowienia, będą w Zielonej Górze się spotykać, będą obradować, będą wzajemnie się uczyć i rozmawiać o tym, jak być rzecznikami w swojej sprawie.
A termin tego spotkania już jest znany?
Tak, to jest pierwszy weekend grudnia.
Czyli trwają przygotowania do tego spotkania.
Intensywne. Jako RONDO czujemy się gospodarzami, więc na pewno będziemy ich gościć.
A miejsce tego wydarzenia?
Jak zwykle będzie to dom sąsiedzki, czyli takie miejsce w centrum miasta, w którym świadczymy wszystkie usługi, ale które też łączy wszelkie potencjały i społeczne, i ekonomiczne, które są potrzebne.
A jeżeli chodzi o te wcześniejsze dwa spotkania, to co wybrzmiewało? Jakie są takie główne punkty, które zaznaczały osoby w kryzysie bezdomności, które warto wprowadzić, żeby im było łatwiej wrócić na te, nazwijmy to, dobre tory?
Na pewno rozmowa była wśród osób, które już są na takim etapie ostatecznego usamodzielnienia, więc rozmawiali też dużo o takiej swojej roli jako rzeczników w sprawach i że chcieliby brać udział w tej dyskusji. To znaczy chcieliby, żeby w końcu w Polsce nie mówiono o rozwiązywaniu problemu bezdomności tylko w gronie pomagaczy i pracowników instytucji, ale również ich. Widzą różne luki w systemie, których my pewnie z takiego rozpędu nie zauważamy. Też widzą możliwość pomagania sobie nawzajem i świadczenia tej pomocy właśnie przez tych, którym się udało, w stosunku do tych, którzy jeszcze są na początku tej drogi. Natomiast ważnym zagadnieniem będzie też ocena przez nich i analiza i sugestie do tego, żeby powiedzieć, jak ma wyglądać obecnie opracowywany na poziomie krajowym model deinstytucjonalizacji usług w obszarze bezdomności. To jest taki dokument, który wypracowywany jest przez Ogólnopolską Federację na Rzecz Bezdomności wspólnie z Ministerstwem Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej.
Czyli tematów sporo, a na koniec jeszcze proszę powiedzieć nam kilka słów o warsztatach, które prowadzicie. I to są warsztaty adresowane tak naprawdę do wszystkich mieszkańców Zielonej Góry.
Tak, no taką trzecią nogą naszego programu poza mieszkaniami i programem wsparcia jest integracja społeczna z różnymi mieszkańcami Zielonej Góry, dlatego systematycznie organizujemy coś, co będzie nas łączyć. Tym razem są to warsztaty ekologiczne finansowane z Wojewódzkiego Ośrodka Ochrony Środowiska. No i to jest dużo energii, dużo wiedzy, która tam w tych wszystkich wydarzeniach ekologicznych się spotyka, ale też po prostu pobycie z ludźmi w temacie zdrowego życia, niemarnowania żywności, segregacji odpadów i tego, co na co dzień gdzieś nam umyka, a myślę, że jest bardzo ważne.
Kilka spotkań z tego zakresu było już zrealizowanych, zostało zrealizowanych, ale jeszcze można do Was przyjść.
Tak, serdecznie zapraszamy w sobotę i w poniedziałek na 15:30. Wszystkie informacje można znaleźć na naszym Facebooku Dom RONDO, bo to na pewno dużo zabawy dla całej rodziny, więc zapraszamy serdecznie.
Wcześniej trzeba się zapisać, czy po prostu wystarczą dobre chęci i pojawienie się o tej godzinie 15?
Wystarczy przyjść i chcieć się angażować w działania, które proponujemy.
I tylko proszę przypomnieć jeszcze adres, w jakim miejscu odbywają się te warsztaty.
Dom Sąsiedzki i wszystkie warsztaty organizujemy przy ulicy Kościelnej 9/10 w Zielonej Górze.
Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Małgorzata Jaskulska, wiceprezeska Chrześcijańskiej Fundacji Rozwoju Osobistego RONDO, była naszym gościem.
Dziękuję ślicznie, miłego dnia.
Rozmowa o 9:00.